Wsi spokojna, wsi wesoła, który głos Twej chwale zdoła. Tak o wsi w szesnastym wieku pisał Jan Kochanowski. O chwałę właśnie walczyły kolejne dwie wsie gminy Strzegom, Wieśnica i Goczałków Górny. Zmagały się w turnieju wsi zorganizowanym w gminie. Mimo sportowych emocji i zaciekłej rywalizacji w wielu konkurencjach cel podstawowy był inny, bo nie tylko o walkę tu chodziło.
Chęć bycia sobą, chęć wyjścia z domu, wspólnej zabawy, poznawania się, ponieważ są tacy mieszkańcy naszej gminy, no to jest fakt, że nawet nie wiedzą, nie byli nigdy na przykład we wsi, która jest na obrzeżach naszej gminy. Na przykład z Wieśnicy nie widzieli mieszkańcy, jak wygląda wieś Goczałków Górny. I tak podkreślają właśnie, że turnieje wsi są nie tylko miejscem, czy miejscem spotkania, miejscem zabawy, ponieważ to już jest później zabawa taneczna, konkursy i dla dorosłych, i dla dzieci, różne atrakcje, ale też jest sposobem spędzenia czasu wolnego, poznania się lepiej i w ogóle docenienia uroków swojej miejscowości i uroków miejscowości, z którą na przykład trwa aktualnie rywalizacja.
I właśnie o wzajemne poznanie i integrację organizatorom turnieju wsi chodziło.
To dobry sposób na to, żeby się poznać podczas zabawy. Ta, ta idea jest naprawdę już, bym powiedziała, długowieczna, bo to, to trwa tyle tylko, że w tym roku no, jest ewidentnie więcej tych turniejów, bo to już jest trzeci. W zasadzie to ostatni w tym roku turniej. Rok rocznie było po jednym, cieszyły się zawsze naprawdę dużą popularnością. Wioski czy rady sołeckie bardzo chętnie ze sobą współzawodniczyły, bym powiedziała, w, w zabawie, o tak, bo to, to inaczej tego nazwać nie można. Było sympatycznie bardzo i myślę, że tak pozostanie. No i to jest właśnie ta idea, żeby się spotkać, żeby się pobawić wspólnie, nie tylko w ramach jednej wioski, ale w ramach no, sąsiadujących ze sobą wiosek.
Integracja to integracja społeczna całej gminy w mieście imprezy, więc na wsiach też budujemy społeczność, która, mam nadzieję, będzie myśleć: piękne miasto, piękna gmina, tu się nam dobrze żyje.
Mieszkańcy gminy mają możliwość poznania się, mają możliwość bycia ze sobą, ale też rywalizowania w różnych konkursach, ponieważ są konkursy dla dzieci, dla młodzieży i dla dorosłych. Może to są konkursy nie takie, że tak powiem, postawione pewne konkurencje na ostrzu noża, że ktoś musi koniecznie zwyciężyć, ale poznawanie się i ta wspólna zabawa.
I też jest ważnym elementem tych turniejów wsi, że przyjeżdżają mieszkańcy całej gminy. To nie tylko turniej wsi, tak jak dzisiaj, Wieśnicy i Goczałkowa Górnego, ale już wiem, że zjadą się mieszkańcy całej gminy, są przecież wakacje, przyjeżdżają, przyjeżdżają całe rodziny, nawet z różnych stron Polski, podpatrują, podglądają, później do nas dzwonią, pytają się. No i w ogóle być może taka tradycja, jeżeli chodzi o turnieje wsi, przeniesie się gdzieś w inny rejon Polski. No i będziemy się z tego powodu cieszyć, a opinie są bardzo pochlebne.
To się sprawdziło bardzo w latach ubiegłych, w tym roku również. Myślę, że to jest dobry sposób na to, żeby, żeby integrować społeczność, a zintegrowana społeczność to jest więcej możliwości, prawda? I myślę, że to jest taki przewodni cel, a poza tym po prostu nawiązują się przyjaźnie, ludzie się znają. Wszystko to wygląda po prostu bardzo fajnie.
Chodzi mi o to, żeby spotykać się, rozmawiać o trudnych, ale i łatwych, pięknych i trudnych sprawach jeszcze raz. Natomiast y, takie spotkania służą temu, kiedy y, jesteśmy sami ze sobą.
Jeżeli się mieszkańcy bawią dobrze, to jest takie rozwojowe na przyszłość. Zawsze czują się dobrze w swojej atmosferze, można porozmawiać sobie spokojnie. Spotkania ludzi jednoczą, tak jak różne grupy społeczne, tak samo i mieszkańcy, jaką tą największą grupę społeczną, mają miejsce na spotkanie, na, na relaks, na żarty, na poznanie się bliżej, na zawiązanie przyjaźni, na różne sytuacje.
Te turnieje są organizowane między, między innymi po to, żeby integrować mieszkańców wsi, jak również nie tylko wsi, wsi sąsiednich, żebyśmy się, jak to się mówi, bardziej poznawali, współpracowali i jakieś tam dobra czynili dla ludzi, którzy są w jakiejś trudnej sytuacji i tak dalej.
Celem takich wizyt jest nie tylko fajny początek, ale fajny koniec. I to, co indywidualnie robię u siebie na wsi, w takich spotkaniach społeczeństwa mojej wsi, też uważam, że tutaj też będzie. Bo jedna wieś, czy dwie, czy pięć, to nie ma znaczenia. Ludzie są ci sami, czy tej wsi, czy innej.
Jestem strzegomianką przede wszystkim. Lubię swoje miejscowości, z nimi jestem związana. Ja się nie wyprowadziłam ze Strzegomia, mieszkam cały czas. A z Wieśnicą, powiem tak śmiesznie, jestem związana poprzez energię elektryczną, ponieważ budynek, w którym mieszkam, jest zasilany tym samym przewodem elektrycznym, źródłem, co Wieśnica, więc jestem też, można powiedzieć, jedną nogą z Wieśnicy.
Wiadomo, że nikt do niczego nie lubi być zmuszany. Mieszkańców Wieśnicy i Goczałkowa Górnego jednak nikt do udziału w turnieju i jego organizacji zmuszać nie musiał. Wszyscy bowiem chętnie wzięli udział w zabawie.
Mam szczęście i przyjemność sołtysować takiej wsi, z którą takich problemów większych nie ma. Na każdą moją prośbę są mieszkańcy, którzy wspierają moje działania, jak również działanie Rady Sołeckiej, która jest bardzo pomocna w tych zamierzeniach, które dokonujemy, mamy zamiar dokonać.
Pierwszy raz mamy taką okazję wspólnie spędzać czas. Zawsze uważałem, że wspólne spędzanie czasu wśród ludzi budzi pozytywne emocje. Ludzie jak się nie spotykają, to się nie znają, a jak się nie znają, to się na ogół nie lubieją. I filozofią tutaj jest, żeby jak najczęściej spędzać czas wspólnie. Dla dobra oczywiście, pozytywnego,
Jestem sołtysem prawie od szesnastu lat. Wcześniej sołtysem w tej wiosce był, był mój ojciec, jak gdyby to są jakieś tam sprawy pokoleniowe i przez ten okres czasu nie było żadnych trudności z, ze współpracą z mieszkańcami wsi. Różne problemy się pojawiają, ale dzięki wsparciu, pomocy burmistrza naszej gminy te problemy są jak najszybciej rozwiązywane.
które u mnie na wsi wywiesiłem na tablicach informacyjnych, rozmowa z Radą Sołecką i wspólnie z drugą radą tutaj w Wieśnicy przygotowaliśmy ten dzisiejszy nasz turniej. Pierwszy, no nie mamy takiego doświadczenia, no bo jest to pierwszy raz. Ja myślę, że w przyszłym roku u mnie, na moim terenie, jako już po tym doświadczeniu będziemy wiedzieć, co robić.
Zdarzało się w latach ubiegłych, że rzeczywiście nie było chętnych. Zdarzało się, to nie ukrywam. Natomiast z roku na rok jakby chęć uczestnictwa w takich, w takich przedsięwzięciach wzrasta. A poza tym one się coraz bardziej udają, więc myślę, że z tego też tytułu jakby chęć poszczególnych wiosek wzrasta, ponieważ, znaczy ja powiem tak, że organizacyjnie wymaga to jednak od Rady Sołeckiej sporo nakładu własnych sił, prawda? Także to może dla niektó- może niektórych przerażać, ale ci, którzy już to przeszli, twierdzą, że warto było i widzę, że tak to się lotem błyskawicy obchodzi, o, o, e, rozchodzi, że wioski chcą, chcą brać udział w, te, w takich turniejach.
Z imprezy zadowoleni byli także biorący w niej udział mieszkańcy.
To jest jednak taka integracja wszystkich ludzi dookoła, nie? I takie miłe, miłe spędzanie też czasu, mi się wydaje.
Dlaczego pani tu przybyła dziś?
No dlaczego? Ładna pogoda. No i też czas wolny, nie? Także można mile spędzić czas.
Bardzo mi się podoba. Jest fajnie, przyjemnie, spokojnie. No to jak impreza. No. Wesoło jest, są zabawy, gry różnego rodzaju widzę. No to właśnie to jest najważniejsze w turnieju wsi.
Jest wspaniale, jest wspaniała atmosfera, No w ogóle mieszkańcy i nie tylko, bo w tej chwili dwie wsie, ale widzę bardzo dużo ludzi, nie tylko ze Strze- z Wieśnicy i z Goczałkowa, ale jest dużo mieszkańców z okolicznych wiosek i z Strzegomia.
Dziękujemy pięknie. Jeszcze raz brawa dla pań, które takie smakołyki wypiekły i brawa dla pań, które oceniały, ponieważ nie miały trudnego, miały bardzo trudny wybór.
Wszyscy się integrują, wszyscy się dobrze bawią, więc samo przez to wiadomo, że, że warto, tak?
Dziękujemy.
Jest fajnie, jest, jest dobra zabawa.
Tradycją każdego turnieju jest konkurs na najlepsze domowe ciasto. Jury oceniające wypieki gospodyń jest bardzo wymagające. Ciasto ma nie tylko smakować, ale także cieszyć oko wyglądem. W Wieśnicy wygrało ciasto miejscowej gospodyni, pani Beaty Żmijewskiej.
To jest częściowy przepis, tam wzięty od kogoś zaczerpnięty, ale w dużej mierze zmieszane. Trochę ode mnie, coś dołożone. No w sumie takie pomieszane, ale głównie coś tam sobie wymyśliłam i, i tak zrobiłam jak
Zdało egzamin.
zdało egzamin, bo to jest ulubione ciasto moich dzieci, więc dlatego to ciasto postanowiłam zrobić na konkurs.
Każdy zwycięzca konkursu, których było wiele, otrzymywał cenną nagrodę. Nagradzani też byli wszyscy najmłodsi uczestnicy turnieju. Ci szczególnie mogli cieszyć się z przygotowanego dla nich placu zabaw czy wizyty na miejscu Kubusia Puchatka, w którego postać wcielił się miejscowy listonosz.
Już od dłuższego czasu działam na rzecz dzieci, zwłaszcza takich przedszkolnych. Współpracuję z przedszkolami, z biblioteką miejską, tutaj ze Strzegomskim Centrum Kultury. Także lubię, lubię to robić i naj, naj, najlepszą zapłatą za to jest właśnie uśmiech dzieci. Aby uradować tych właśnie naszych milusińskich, najmłodszych, yy, mamy takie postacie bajkowe, które się przebieramy i właśnie te postacie przynoszą im wiele radości. Kubuś Puchatek, Tygrysek, Myszki, Miki, Mini i właśnie Kubuś Puchatek robi właśnie na tych festynach największą furorę. Dzieci zwierzają się, przytulają i, i to właśnie przynosi ogromną radość.
Turniej w Wieśnicy był swego rodzaju podsumowaniem tegorocznych zmagań wsi. Koniec lata jednak to nie koniec imprez, jakie na mieszkańców gminy Strzegom czekają.
Lato się kończy, podsumujemy na dożynkach gminnych wszystko, co się działo na wsiach w okresie wiosennym i letnim, a później zawitamy do naszych świetlic, które zostały wyremontowane w tym roku. Niektóre, niektóre świecą już blaskiem od dawna i tam będziemy się spotykać. Mamy też nowo wyremontowane S C K, które na pewno z chęcią przyjmie każdą dobrą inicjatywę, także z terenu wsi.